Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj kolejny odcinek z serii Moja Kolekcja. Mianowicie chciałem Wam pokazać wszystkie moje nieodpakowane polybagi. Zobaczymy, ile ich jest. Z racji tego, że ja ciągle coś tutaj reorganizuję, porządkuję, no to stwierdziłem, że z chęcią obejrzycie taki odcineczek, no i łapa w górę dla zasięgu byłaby mile widziana. Oczywiście mam kilka takich polybagów, które znajdują się w nieodpakowanych gazetkach, no ale to bez sensu rozdzierać tą folię tylko po to, żeby dorzucić je do tego kontenera. I tak szacuję, że podejrzewam, no ponad stówkę ich będzie. Zobaczymy, przyjrzymy się bardzo dokładnie i napiszcie w komentarzach, jakbyście mieli wybrać powiedzmy trzy, no to które to by były. Ruszajmy! No to dobra, lećmy, zaczynajmy. Na potrzeby tego odcinka pogrupowałem to wszystko tematycznie seriami, chociaż co po niektóre polybagi to są takie rodzyneczki. Zaraz zresztą zobaczycie. Akurat LEGO City jest sporo, odsuwam to na bok i będziemy sobie tak szybko, sprawnie omawiać. Motorówka dość stara, bo widzę, że kapoki są jeszcze w tym mocno starszym stylu. Okej, to mi się podoba, bo te elementy zdecydowanie bardziej podobały mi się wcześniej. Jakiś polybag strażacki, uroczy, chociaż tak naprawdę z perspektywy czasu nic specjalnego i widzę, że tutaj coś mi się zaczyna otwierać. O, dużo świeższa historia, jest jakaś małpka, jest jakiś poduszkowiec, bardzo doceniam tą taką zwierzęcą podserię LEGO City. <laughs> Ale to dziwnie brzmi, <laughs> zwierzęca podseria. Następnie mamy taki mobilny punkt sprzedaży. Jeżeli jakiś polybag Wam się spodoba, oczywiście możecie sobie wyhaczyć, zatrzymać ten film i spisać numer katalogowy. Bardzo, bardzo dobry polybag. Ja jeszcze chyba gdzieś tam będę miał ten z hot dogami, a jeżeli nie, to nie wiem nawet, czy sobie nie uzupełnię, bo fajnie mieć też w kolekcji coś takiego nieotwartego, co bardzo mi się podoba. Tutaj to jest nawet chyba z tego roku. No i mamy tyciusieńki skatepark, jest jakaś latarnia i dwie minifigurki dzieciaków. Przechodzimy do kosmosu i tutaj satelita. Nie lubię, kiedy sprzedawcy naklejają jakieś swoje rzeczy, bo później te woreczki się łatwo uszkadzają. O, coś również starszego, jakiś taki robot drogowy, co by nareperować latarnię albo coś zamieszczonego bardzo wysoko. No, ten kosz jest całkiem, całkiem niezły. Co tam jeszcze mam? O, jakiś taki zwykły wakacyjny pojazd i rolkarz, znaczy deskorolkarz. Tutaj pamiętam, dobrze wspominam ten polybag, dość elegancki typ w środku w tym niebieskim samochodzie siedzi, no i jest sygnalizator.
Hot Rod, no przepiękny pojazd. Ja pamiętam, miałem kiedyś taki film, gdzie porównywałem dwa te samochody, ale jakimś cudem przypadkowo sobie usunąłem. Na szczęście to mi się później już nie zdarzyło. A także do tej grupy zaliczyłem LEGO Juniors, seria, która obecnie już nie występuje. Takie trzy oto strażackie pojazdy, pamiętam, to chyba było w jakimś kaczorze Donaldzie za 9,99, no a że wtedy jeszcze zbierałem takie poszczególne elementy, o właśnie choinki, no to stwierdziłem, kupię sobie trzy takie numery, no i ostatecznie, <laughs> widzicie, nie otworzyłem tego. Lećmy dalej do kolejnych serii. LEGO Xtra, czy też jak niektórzy wymawiają LEGO Xtra, no i mamy tutaj wiele celowych powtórek. Zobaczmy, bo sam jestem ciekaw, ile na przykład mam tych latarni. No niesłychanie użyteczna rzecz, jak w przyszłości będę budował miejskie makiety, a to się zbliża. Spokojnie, dajcie mi jeszcze trochę czasu. Zobaczcie, już czwarty taki polybag, piąty, przy różnych okazjach zawsze dorzucałem to do koszyka, szósty, siódmy i to chyba tyle. Myślę, że to jest uzasadnione, dlatego że te latarnie i te mniejsze, no to jest po prostu przydatne. Następnie jeden również z moich ulubionych polybagów jest to zestaw jedzeniowy. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Indyka, rogaliki, marchewki, lody, pizze i wiele, wiele więcej. Bardzo, bardzo fajna rzecz. I tutaj też dostrzegam dwa takie oto polybagi w stylu chińskim. Chyba zdecydowałem się przez pryzmat tych oto płotków. Mamy jeszcze jakiś lampion i trochę roślinności, fajerwerki, zestaw herbaciany. No jest co układać. Także tak się prezentuje bardzo zadaniowa kolekcja LEGO Xtra. I to będziemy w przyszłości na pewno na bank otwierać. LEGO Star Wars. Może nie mam tych polybagów zbyt dużo, ale trochę jest. No to przeglądamy. Tutaj na pierwszy rzut niech pójdzie generał. Niby tylko jedna minifigurka, ale sprawia to radochę. O, 20 zł wtedy to kosztowało i naklejka chyba pochodzi z LEGO Store'u. No nieźle. Następnie kolejny taki jednofigurkowy polybag, a jest to TC4, nie żaden C-3PO, chociaż sylwetka bardzo, bardzo podobna, ale taki droid pewnie protokolarny, nie złoty, a raczej wiśniowy. Co my tutaj mamy? X-Winga, takiego pomarańczowo-czarnego, bardzo wygnieciony polybag. Jakiś pojazd Kylo Rena. Okej, no w sumie podobne rzeczy występują w magazynach LEGO Star Wars. Tutaj TIE Fighter. O, widzę, że jakieś elementy LEGO Technic tutaj wykorzystano. Następnie jeden z cenniejszych polybagów, kapsuła z Darthem Vaderem. No nieźle, jest miecz świetlny i wiadomo, coś tam pewnie o właśnie Będzie się zmieniać. <laughs> Technologia z lat 80. i 90. O, tutaj mam powtórkę, chyba jedyną w tym zestawieniu, a jest to AT-ST. I mając dwa można już sobie jakąś mini makietę wybudować. No i ostatni polybag to jest DJ, okej. No, <laughs> nie będę Was tutaj okłamywał, że kojarzę tą postać, ale zyskała całkiem ładny postumencik i pewnie tutaj można było dołączyć jeszcze innych. Tak to wygląda. Star Warsy, jest ich dużo, ale tak no porównywalnie powiedzmy z ekstra, może trochę więcej. Żółte foliówki, a więc nazwijmy sobie tą grupę LEGO Creator. I co my tutaj mamy? No jest kilka dodatków do magazynu LEGO Explorer. Czasem są do wyhaczenia, do kupienia takie całe palety z trzema numerami i wtedy dostajemy trzy polybagi i to jest generalnie tańsze niż jakbyśmy kupowali w momencie premiery. No, to będzie kiedyś historyczna rzecz. Tutaj jest mrówka, również z tego magazynu. Jakiś taki bardzo wygnieciony polybag. To jest chyba indyk na święto Dziękczynienia. Prawdopodobnie najbardziej na rynek amerykański ten polybag był skierowany. Tutaj mamy ślimaka, ale można mu dodać skrzydła, on może jeździć na desce. Co tam dalej? O, jest żółta kaczuszka. Można ją przebudować w, bo ja wiem, nosorożca albo królika, flaminga, innego ptaka. No, tutaj potrzeba wiele, wiele wyobraźni. Następnie coś uroczego, a więc rybki akwariowe. O, to ma dla mnie nieco więcej sensu. Pozostajemy w tematach ornitologicznych i jest pingwin. To też właśnie było w tym pakiecie trójkowym. Tutaj jest papuga, całkiem znośnie zbudowana, może machać skrzydłami. Znowu coś ptasiego, tylko no, potrzeba trochę wyobraźni, żeby pobudować różne gatunki. Coś jajcarskiego, a więc taki klaun. Widzę, że jako uśmiech zastosowano parówkę, jest balonik i inne takie ciekawostki. O, jest kurczaczek wielkanocny albo po prostu wiosenny i to nawet w dwóch sztukach. Fajnie. No i coś zimowego. Co my tutaj mamy? Mikołaja albo Gwiazdora zbliża się do komina. Ten natomiast jeździ na nartach. O, fajna broda nawet. No i ostatni polybag z tej grupy, a więc czerwony, taki bożonarodzeniowy pociąg, prawdopodobnie z małymi prezentami. I tak to się prezentuje. Co wy o tym sądzicie? Czy macie jakiegoś z tych polybagów? O, z tego co widzę, Harry'ego Pottera bardzo szybko przerobimy. No to lećmy. Co my tutaj mamy? Aha, jakaś dostawa Hedwigi, kiedy ona mu przywozi, no z tego co pamiętam, Nimbus 2000, tak się ta miotła nazywała. Jest jedna ławka i trochę żarcia. Tak się przyglądam, ale nie, tutaj niestety nie widzę tych kart z czekoladowych żab. One natomiast występują w dwóch pozostałych polybagach. Tutaj mamy pracującą przy swoim biurku Hermionę.
I o tyle to jest fajne, że bylibyśmy w stanie podejrzeć, jaka tutaj faktycznie karta się znajduje. No i całkiem świeżutki polybag to jest taka miniaturowa wersja Hogwartu. No i jest całkiem dobry strój dla Dumbledora. Podejrzymy sobie kartę? Spróbujmy. O, z tego co kojarzę, to jest ten ze Slytherina, więc mam go w swojej kolekcji. I tak to się prezentuje. Trzy nieotwarte polybagi z LEGO Harry Potter. Pewnie spora część z Was czekała właśnie na ten moment filmu, a więc trochę LEGO Ninjago, a także polybagi nawiązujące do znanych filmów, tych kinowych, legowych. Rozpocznijmy od czegoś bardzo sentymentalnego. The Lego Movie, Meksykanin, a właściwie Emmet przebrany, zakamuflowany, kiedy tam uciekali przed Klejem, Kropiejem i Lordem Biznesem. Aż mnie kusiło, żeby wyciągnąć tą pelerynkę, a właściwie to poncho, czy co on tam nosi, no do mojej makiety westernowej, ale jednak się powstrzymałem, chociaż w sumie nie wiem czemu. Tutaj The Lego Movie 2 i Żyleta walcząca z tym, jak my to ich nazywamy, duplakiem. Okej, następnie jest Rex z takim stworem. No, roślinność w bardzo interesujących barwach. Tutaj nawet jest taki fioletowy krab. Aż teraz się zastanawiam, czy nie miałem również tego polibaga z żelaznobrodym, a także Emmetem i Sercem, ale jak widać nie. No może się gdzieś zapodział w pracowni. The Lego Batman Movie. Słuchajcie, świetny polybag, świetne stroje. Takie trochę jajcarskie, trochę eleganckie. Mi to się podoba. Tutaj mamy Batmana w tej fantomowej strefie. No, też dobrze zrobiono tego jakby przeciwnika. Wiecie, o co chodzi. No i kilka polibagów z The LEGO Ninjago Movie. I co my tutaj mamy? Tą maszynę Zejna, a właściwie Kola. No <laughs> jak mogłem pomylić Zejna z Kolem? <laughs> Białe i czarne. Tutaj kolejna kapsuła, tym razem Kai. Okej, jest sztylecik Sai, jest katana, całkiem nieźle. I tutaj pewnie jakiś ogień będzie się zmieniał w łepek Kaja. Nawet widać przez tą szparę. Następnie taki mechaniczny zielony smok Lloyda, ale bardzo zminiaturyzowany. O. No i sam Lloyd w bardzo interesującym stroju. No, takim treningowym. I tutaj zadziwiająco mało polibagów z LEGO Ninjago. Są podniebni piraci, bardzo fajna maszyna. Chyba nawet od widza dostałem tego polibaga, a tutaj ognisty smok. No jestem przekonany, że część fanów tego polibaga w swoich zbiorach posiada.
W przypadku LEGO Nexo Knights właściwie nie ma za bardzo czego omawiać, bo jest to jeden polybag, ale razy 4. Ja stwierdziłem, że jak kiedyś coś będę budował i będę potrzebował dział, no to tutaj mam świetną bazę. Ty, nawet to się chyba rozmnożyło, bo jest razy 5. Myślę, że to jest fajny zakup, dlatego że od razu mam armię i takie sensowne, obracające się, regulowane działko. Pamiętam, był jeszcze taki polybag, gdzie ten tam mały chłopczyk, mechanik był w wagoniku i to przypominało niby Fortrexa, ale tak naprawdę no dużo polybagów z LEGO Nexo Knights nie było. Czy się mylę? Również niezbyt dużo mam tych polybagów dla fanów motoryzacji. Co my tutaj znajdziemy? Jest jakieś Speed Champions. Już, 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 już wam to pokazuję. Jest Valkyria. A jakoś nie przekonują mnie te pojazdy w tej skali. Mamy jakieś Lambo. No, wygląda to przeciętnie i też zwróćcie uwagę, że tutaj mamy naklejki. No, w polibagu jest to ryzykowne, bo łatwo przecież to wszystko wygnieść. Tutaj strzela takie polibagi, które już mają wiele lat. Jakiś pit stop, nieźle i figurka podobna do mnie. A także coś innego na licencji Ferrari 250 GTO. Całkiem niezły pojazd, chociaż przy takiej skali aż szkoda, że do środka nie da rady wmontować minifigurkę, bo chyba się nie da, prawda? No kiedyś to zobaczymy. Za to tutaj, z tego co widzę, jest taki napęd, że można to odciągnąć do tyłu i puścić i wtedy przez kilka metrów, jeżeli dobrze naciągniemy, taki pojazd będzie jeździł. Niewiele tych Speed Championsów i shellowych polibagów. Były tematy stereotypowo męskie, to przejdźmy na drugą stronę barykady i seria LEGO Friends. Widzę także Dotsy, jest Belleville, także spore, spore miszmasz. O, gdzieś tam z tyłu nawet LEGO Duplo. No to dajcie mi chwilę, może w ten sposób będę to wyciągał. Są bransoletki przyjaźni. Nie wiem czasem, czy nie dostałem tego polibaga od Rafi Bricksa. Pozdrawiam, chociaż ostatnio na tym jego kanale filmy zostały poukrywane. LEGO Dots i taki gadający ananas, który jednocześnie jest dobrą podstawką pod zdjęcie. Solidny polybag. Myślę, że tutaj może być kilkadziesiąt elementów. Mam dwa takie o, które wyhaczyłem gdzieś na Allegro, dlatego że tutaj widzę dużego różowego kwiata, jakiegoś bardzo oldschoolowego miśka, różowa rama okienna, to też jest dość rzadkie, no i trochę takich jasnozielonych listków, tutaj ten pręcik i jeszcze biedrona na górze nadrukowana. Całkiem ciekawa rzecz. Jest Disney Princess i taki Olaf na plaży, on tutaj zbyt długo nie pożyje. Uuu, jest Lego Elves. No pięknie, słuchajcie, żal tej serii, dlatego że niektóre elementy tam były naprawdę fantastyczne. I kilka polibagów z LEGO Friends. Jest jakaś łódka, ona się może obracać, <laughs> taki bajer. Jest jakiś minigolf i Stefani.
No i co tam jeszcze dalej? Jest jakaś budka z lodami. No tak, z tym mogło mi się pomylić, bo tam na początku mówiłem, że budka z hot dogami też powinna być, a to prawdopodobnie miałem zaćmienie <laughs> i gdzieś mi się skojarzyło z tą budką z lodami. O, i przechodzimy do LEGO Duplo. Jakoś tylko dwa polybagi z tej serii w mojej kolekcji, więc od razu sobie to z rozpędu omówimy. Tutaj niby nie wiadomo co w środku, ale tak naprawdę można sobie zajrzeć. Nadrukowane kanapki, jest ten starszy pan, całkiem nieźle, jakiś kociak, to było gdzieś tam kiedyś w jakimś magazynie. I kolejny polybag typu zgaduj zgadula, nie jesteśmy pewni co jest w środku, ale my to zaraz przejrzymy. Jest ten chłopiec. Aha, i tylko tyle. Można było trafić kurczaka, małą krowę, małą kozę albo tą dziewczynkę i ona ma fajny tors jakby z pszczołą, a ten chłopczyk we flanelowej koszuli. Dobrze widzę? Dobrze. I tak to się prezentuje. Lećmy dalej. A zanim przejdziemy do naprawdę wyjątkowych polibagów, no nie mówię, że te, które pokazałem wcześniej, są byle jakie, ale jednak czujecie, LEGO Hobbit, LEGO Władca Pierścieni, to przecież pobudza klockową społeczność. To tutaj chciałem Wam na szybko pokazać kilka takich polibagów, które między innymi pochodzą z akcji comiesięcznego budowania, jak jeszcze się jeździło do Galerii Mokotów, chociaż w sumie nadal tam jest sklep, ale po prostu mamy już taki turbo oficjalny. W każdym razie wcześniej no dało radę na takie comiesięczne budowanie wpaść i sobie stworzyć konstrukcję. Jak widać, no nie ma tutaj informacji, co jest w środku. To są takie czyste polibagi, bardzo estetyczne, ale ja sobie zaraz powklejam odpowiednie ilustracje i przyjrzymy się, co tam w środku się czai. O, jeszcze jest kilka takich <laughs> ciekawostek. Zobaczcie, bardzo oldschoolowy ptak. Chyba dostałem to jako gratis do jednego z zamówień z archiwum Bricks. Tutaj coś naprawdę dużego. I to był jakiś, no właśnie, ni to polibag, ni to zestaw promocyjny przy zakupach już sporo lat temu. No ale przyznacie sami, dwie minifigurki, bo liczmy jeszcze tego czerwonego VIPa, kilka naklejek, żeby zrobić tą wystawkę różnych zestawów, jakiś smok jest naprawdę nieźle. Następnie, co tutaj mamy? O, też coś bardzo oldschoolowego. Pachnie mi to zającem albo królikiem. No i jeszcze fajny polibag pamiątka z Lego House. Jak byliśmy też z Rafałem, no to tam liczne atrakcje są. Między innymi można sobie wyciągnąć takie 6 klasycznych klocków. I wiecie, że jest kilka milionów, jeżeli nawet nie więcej różnych kombinacji, jak to wszystko poskładać. I przyglądamy się tym takim czyściochom. Co to być może? No, chyba jakiś ślimak, tak bym obstawiał. Następnie, no jest jakiś ogon, pachnie mi to bobrem albo innym świstakiem.
Tutaj mamy co? Dużo żółtych. Czyżby jakaś rybka? Może tak być. Będziecie mnie sprawdzać, bo ja postaram się wrzucać odpowiednie ilustracje. Tutaj mamy... No, liczba takich klocuchów musi oznaczać samolot. Dobrze myślałem? Ale wy już możecie zweryfikować. Tu chyba jakiś pojazd, bo i kierownica, i koła, chociaż zadziwia mnie fakt, że dostajemy taką kasę fiskalną, skądinąd cenny nadruk. Miałem rację? No to musi być jakiś samochód. Uuu, tutaj to pamiętam, to musi być jakiś statek wikingów. Drakar. Pięknie. Tutaj coś czerwonego, ale po tym kąciku, jakby skrawku instrukcji, myślę, że to była jakaś lokomotywa i prawie na pewno się nie myliłem. Przechodzimy dalej. To pamiętam, bo to nawet składałem na odcinku. To jest owieczka. Fantastyczny polybag. Następnie kolejny mocny strzał. Ile tutaj mamy cennych elementów takich ruchomych. Gąsienica, albo możemy ją nazwać glizda. Po prostu pełzający robak. Tutaj mamy jakiś żółty pojazd. Nie wiem, czy to wózek widłowy, czy coś w tym guście. W każdym razie temat robotniczy. Tutaj mamy... może jakąś egzotyczną żabę? Może być. Przechodzimy do owada, chyba biedronka. No to też pamiętam. Dobra. Trochę mi się te polybagi tu rozsypują. To też jakby przez mgłę wspominam, że może to być ośmiornica albo coś innego podwodnego. O. Następnie mamy jakiegoś robota. Zresztą on jest bardzo podobny do tego, którego wyciągnęliśmy z pierwszego numeru magazynu LEGO Explorer. Grill, świetny pod elementy, tutaj na przodzie jest nadruk, więc akurat w tym przypadku nie musimy zgadywać, ale obrazek i tak Wam pokazałem. No a tutaj coś czerwonego i chyba bardziej taki klasyczny pojazd niż to, co mieliśmy wcześniej. O, i tak to wygląda. Słuchajcie, sporo, sporo takich wartościowych rzeczy, bo to w zamkniętym opakowaniu jest bardzo trudno dostać. Ja sporo rozdałem widzom, ale po jednym egzemplarzu z każdego sobie zachowałem do prywatnego archiwum. Jesteście gotowi na ostatnią przepotężną kategorię miszmasz?
No ja mam nadzieję, że jesteście. Jest w tym pojemniku kilka nieotwartych perełek, już się temu przyglądamy. Rozpocznijmy na miękko, a więc LEGO Jurassic World. Tego polybaga nawet recenzowałem na kanale, ale drugi pozostał w takiej formie nieotwartej. Jak będę kiedyś jeszcze więcej bursztynów albo tych małych dinozaurów potrzebował, mogę tutaj zajrzeć, ale raczej nie. Raczej będzie sobie siedział w mojej pracowni. Tutaj mamy LEGO Super Mario, jest grzybol, który powiększa i jest jakiś sekretny pojemnik. Tam możemy albo kilka monet wyciągnąć, zresztą nie będę Wam tłumaczył, <laughs> jak działa Mario. LEGO DC, a tam Cosmic Boy. Okej, bardzo słabo kojarzę tą postać, ale te talerze, jakby efekty magiczne, robią robotę. Co tam dalej? LEGO Scooby-Dooby-Doo i w środku właściwie tylko pies. Aha, dwa elementy, no bo głowa się przecież rusza. <laughs> Też fajnie coś takiego mieć. To jest bardzo niedoceniana seria, chociaż część kolekcjonerów no lubi na przykład ten nawiedzony dwór albo coś takiego. Tutaj mamy LEGO Studios. Okej, drzewko wygląda przeciętnie, jest jakiś pająk, aż żal to otwierać, bo te klocki nie są jakieś bardzo unikatowe. Tutaj LEGO Atlantis, czyli schodzimy pod wodę. I jest jakiś skuter, jest jakiś skarb i nasz nurek. Fajne są te szyby takie zielone. Następnie cały czas trochę się ochładzamy w oceanie czy tam morzu. I zobaczcie, to jest taki polybag, gdzie dostajemy trzy minifigurki, no bo szkielety można w tą grupę wciągnąć. I jest trochę koralowca, jakieś inne roślinki, przede wszystkim jest tutaj skarb na dnie oceanu i ten małpi dzieciak to jest dobrze wykonana postać. Ten polybag też jest taki dosyć świeży. Natomiast jeżeli chodzi o LEGO Club, to nie, to już ciężko dorwać i zobaczcie, no ta gęba to jest trochę niepokojąca. Ja ją trochę przesunę, żebyście widzieli. Dziwny, dziwny gość. Nawet nie wiem, skąd mam tego polybaga. Tutaj Lex Luthor, również DC i tylko peleryna i po prostu ten jakby złoczyńca, ale też wizjoner chcący dorównać Supermanowi. Następnie jeździec znikąd, Lone Ranger, była recenzja na kanale i jeszcze jeden taki pump car posiadam w swoich zbiorach. Tutaj LEGO System i chyba byłby to piłkarz z reprezentacji, powiedzmy, Holandii, prezent od Adixa, jak żeśmy robili wspólnie tą animację poklatkową. Tutaj mamy polybaga ze sprzedawcą hot dogów, ale LEGO Hidden Side. No, dobrze wygląda ta postać, podwójny tułów, chociaż, no zwróćcie uwagę, minifigurka w ten sposób nie potrafi wygiąć swoich ramion. Następnie mamy wojownicze żółwie ninja. Strasznie lubię te skorupy, a skoro pomarańczowa przepaska, to chyba Michelangelo, Michał Anioł, tak mi się wydaje, bo chyba nie żaden Donatello. No nie wiem, zawsze plątam ich imiona. Tutaj minionki. I mamy Boba, mamy też bardzo giętkie, długie ramiona, takie robotyczne. A, fajna ciekawostka.
I co tam jeszcze? O, kolejne LEGO Studios. Zobaczcie, jaki maluteńki polybag. I to jest chyba Steven Spielberg. Jakby pierwsza taka figurka ze świata rzeczywistego, która zyskała swój odpowiednik w tej klockowej wersji. Bardzo fajnie. No a tutaj, czy to jest polybag, czy nie? Dziadek do orzechów, w środku jakiś worek, ale spełnia to podstawowe kryterium, czyli nie mamy kartonika, a raczej taką foliową, no nie obkleinę, ale po prostu opakowanie. Tutaj co my mamy? Gwardzistów brytyjskich, 3 sztuki i bardzo ładnie wyglądają te mundury. Nie wiem, czy zdołamy tutaj podejrzeć przez opakowanie. Oj, akurat nam się odwrotnie to wszystko ustawiło, ale tutaj mamy szczęście. Biały pas, kołnierz, no wygląda to dobrze i ta wysoka czapa. No i słuchajcie, zostawiłem najciekawsze, najcenniejsze rzeczy na sam koniec. Już to wyciągam. Armia Uruk-hai. Miałem trzeciego takiego polibaga, on wylądował w archiwalnym czwartku, ale jeszcze dwóch takich czerwonych orków zbustowanych posiadam. Fajne halabardy i tutaj właściwie wszystko mi się podoba. A następnie Legolas z balistą. Okej, całkiem sensowna postać. No i fajnie, jak dostajemy takich właśnie typków w polibagach. Szczególnie mowa o tym gwardziście z miasta na jeziorze. Zobaczcie na ten strój, na ten hełm. No to jest po prostu idealne. Moja estetyka LEGO Hobbit. Oprócz tego jest jakiś stojak na broń, czy też mini katapulta, ale to już tam wiecie. No i tak prezentuje się moja kolekcja polibagów. Co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach, ale poczekajcie, ja to wszystko jeszcze ułożę i policzymy, ile dokładnie ich jest.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time.
No i słuchajcie, mamy to. Jak widzieliście, na całym stole musiałem rozłożyć te polibagi, a i tak pod koniec już nieco brakowało miejsca. Muszę to wszystko z powrotem do jednego dużego kontenera wprowadzić i wtedy przy okazji policzę. No dobra, to teraz lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie przeszkadzajcie mi, muszę się skupić. 1 251 000, 1 252 000, <laughs> żartuję, 31, 50, 51, 52, 53, 54, 55. No i stóweczka, a to jeszcze wcale, a wcale nie koniec. 119, 120, 121, 122, 123. Ale ładna liczba. No sprawdźcie mnie, bo trochę sobie świrowałem i mogłem się nieco pomylić, ale tutaj to odchylenie nie będzie większe niż 1, 2, 3 polybagi. Uff. I taki fun fact, początek tego filmu nagrałem na końcu. Nie zajmuję Wam więcej czasu, pamiętajcie o tej łapce w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Hejo!